Dzień dobry, dzień dobry. Mamy do czynienia z zadaniem numer 13. Ono pochodzi z arkusza maturalnego z matematyki na poziomie podstawowym z maja 2024 roku. Zobaczcie, mamy tak, funkcje liniowe f oraz g określone wzorami, czyli tutaj mamy dwa konkretne wzory. Funkcja f dana jest wzorem 3x plus 6, a funkcja g jest dana wzorem ax plus 7. Tutaj mamy pewien parametr a, który będzie tutaj, o który będzie w tym zadaniu chodziło. Mają to samo miejsce zerowe. No i mamy wybrać sytuację, to zadanie jest prawdziwe, czy to zdanie jest prawdziwe, czy te dwie funkcje mają to samo miejsce zerowe, jeżeli a jest równe. No i tutaj trzeba wybrać. Zobaczcie, co to znaczy, co to jest miejsce zerowe funkcji, jakiejkolwiek, niekoniecznie nawet liniowej. Miejsce zerowe to jest taki punkt, że f od x jest równy 0. Czyli miejsce zerowe funkcji f to jest takie miejsce, taki punkt, taki x, że f od x jest równy 0. Zobaczcie, z drugiej strony podobnie jest dla funkcji g. Funkcja g ma miejsce zerowe, czy x jest miejscem zerowym funkcji g, jeżeli g od x jest równy 0. I teraz zobaczcie, weźmy funkcję f, wzór na f jest taki. F od x to się równa 3x plus 6, prawda? No i teraz mamy znaleźć jej miejsce zerowe. Czy mamy znaleźć taki x, że wartość tej funkcji jest równa 0. I zobaczcie, mamy tutaj do rozwiązania pewne równanie. No, próbujemy je rozwiązać. Z tego wynika, że 3x jest równy minus 6. Dzieląc to obustronnie przez 3, dostaniemy, że x jest równy minus 2. Więc zobaczcie, jedynym miejscem zerowym funkcji f jest x równy minus 2. Ponieważ funkcje f i g mają mieć to samo miejsce zerowe, no to liczba minus 2 musi być też miejscem zerowym funkcji g. Czyli jeżeli do wzoru funkcji g wstawię w miejsce x minus 2, czyli policzę tak naprawdę g od minus 2, czyli w miejsce x wstawię minus 2, to musi mi wyjść 0. Dlaczego? No bo minus 2 ma być miejscem zerowym. No i wstawiamy, prawda? G od minus 2 to ile to będzie? G od minus 2 wstawiamy, uwaga, w miejsce x minus 2. To mamy co? A razy x, czyli razy minus 2 plus 7. No i to ma być równe 0. No i liczymy. Zobaczcie, czyli mamy tak. Minus 2a plus 7 równa się 0. Dodajemy 2a, czyli mamy 2a równa się 7. No i dzieląc to obustronnie przez 2, dostajemy, że a to się równa 7 drugich. Zobaczcie, to jest nasza odpowiedź, czyli te dwie funkcje mają to samo miejsce zerowe i jest w nich w ogóle liczba minus 2. Jeżeli a jest równe 7 drugich, no i 7 drugich mamy w odpowiedzi D, no i to jest w tym przypadku prawidłowa, poprawna odpowiedź w tym zadaniu. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego materiału. Jeżeli macie jakieś pytania, zostawcie je w komentarzu. Chętnie na nie postaram się wszystkie odpowiedzieć. Jeżeli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. Ja zapraszam do oglądania wszystkich innych materiałów związanych z tym arkuszem maturalnym, które tutaj będą bądź sukcesywnie będą się pojawiały, a także wszystkich innych materiałów związanych z matematyką, które tutaj możecie znaleźć. A na razie dziękuję i do zobaczenia. Pa, pa!